Poproszę tutaj do nas pana Ahmeta. Mówię oficjalne podziękowania, spotkanie z władzami miasta i powiatu będą jeszcze dzisiaj. Zespół z Cypru zostaje z nami aż do praktycznie czwartku, bo w nocy ze środy na czwartek jedziemy z nimi do Bogumina, wsadzamy do pociągu Pendolino, dojeżdżamy do Pragi, później z dworca jedziemy na lotnisko, no i lecą, lecą do Istambułu, a z Istambułu do Erdżanu. E, teraz chciałam im bardzo podziękować za dzisiejszy koncert. Panie akustyku, poproszę drugi mikrofon, dlatego że, kochani, miałam tą ogromną przyjemność być na Cyprze już dziewięć razy. Powiedział mi pan prezydent tego państwa, że za dziesiątym razem dostanę obywatelstwo. No to w czerwcu czekam. W międzyczasie zauważyłam, że śpiewają piosenkę, którą znam. Zaproponowali, byśmy zaśpiewali ją razem. No i teraz spróbujemy swoich sił polsko-cypryjskich w piosence Dilirgadam. Zaśpiewam beraber, czyli razem. <laughs> Çok teşekkür ederim. Dzisiaj Cypr także był podejmowany w naszych domach, w domach polskich rodzin, na prawdziwych polskich, prawie że śląskich obiadach. Tu panowie na środeczek jeszcze jeden mikrofon. Dbaliśmy o to, by zgodnie z ich wiarą nie było tam wieprzowiny na tym obiedzie. Także przez cały tydzień pilnujemy i przestrzegamy tego. Wczoraj na grillu także mieli kiełbasę drobiową. Trzeba uszanować ich zwyczaje, ich tradycje. A teraz już za chwileczkę zaśpiewamy dla Państwa razem. Chciałam jeszcze powiedzieć, że można ten zespół zobaczyć we wtorek w szkole w Lubomi, a w, w środę na gimnazjadzie, na gimnazjadzie w gimnazjum numer trzy.
Mam nadzieję, że wywołana do tablicy nie zrobię wstydu, ale przecież wy i tak nie zrozumiecie, czy śpiewam po cypryjsku, czy nie. Także jak będzie la la la, to znaczy, że zmyślam. Raz, raz, działa, szkoda. <clears throat> Yıkanıp gece geçtim, suyundan içtim. Badem gözlü bir yaş girdim, kendirden geçtim. Çilek olsun bir yarımsın, nazlı bir yersin. Mavi dalgalar boyunca sen uzanırsın. Çok teşekkür ederim, czyli dziękujemy bardzo.
Fajnie tańczyłam, dziadek.
Dziękuję. Kocham cię, Poland.
Po, po cypryjsku seni seviyorum. Może powiemy seni? Seviyorum. Dziękuję bardzo.